Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czytam z drugiego rozdziału Księgi Jozuego od wiersza pierwszego do osiemnastego. Jozue, syn Nuna, wysłał potajemnie z Szytym dwóch wywiadowców, dając im polecenie: Idźcie i obejrzyjcie okolicę Jerycha. Poszli więc i przybyli do domu nierządnicy imieniem Rachab i odpoczęli u niej. Doniesiono o tym królowi Jerycha w tych słowach: Oto mężowie z synów Izraela przybyli tu tej nocy, by wybadać kraj. Posłał więc król Jerycha do Rachab, rozkazując: Wydaj tych ludzi, którzy przyszli do ciebie i weszli do domu twego, bo przybyli w celu obejrzenia całego kraju. Lecz kobieta wzięła tych dwóch mężczyzn i ukryła ich. Rzeczywiście, odrzekła, przybyli do mnie ci ludzie, ale nie wiedziałam, skąd byli. Gdy jednak miano zamknąć bramy miasta o zmierzchu, oni wyszli i nie wiem, dokąd się udali. Pośpieszcie za nimi jak najrychlej, a dościgniecie ich. Sama zaś zaprowadziła ich na dach i ukryła pod łodygami lnu, które tu rozłożyła. Ludzie królewscy natomiast ścigali ich w kierunku Jordanu aż do brodów, a bramę miasta zamknięto po wyjściu ścigających. Wywiadowcy tymczasem jeszcze nie zasnęli, gdy Rachab weszła do nich na dach i tak do nich powiedziała: Wiem, że Pan dał wam ten kraj, gdyż postrach wasz padł na nas i wszyscy mieszkańcy kraju struchleli przed wami. Słyszeliśmy bowiem, jak Pan wysuszył wody Morza Czerwonego przed wami, gdy wychodziliście z Egiptu, i co uczyniliście dwom królom amoryckim po drugiej stronie Jordanu, Sychowi i Ogowi, których zgładziliście. Na wieść o tym zatrwożyło się serce nasze i zabrakło nam odwagi wobec was, ponieważ Pan Bóg wasz jest Bogiem wysoko na niebie i nisko na ziemi. Dlatego teraz przysięgnijcie mi na Pana, że jak ja wyświadczyłam wam miłosierdzie, tak i wy okażecie miłość domowi mego ojca. Dacie mi znak jako rękojmę, że zostawicie przy życiu mego ojca i moją matkę, moich braci i moje siostry, że zachowacie wszystko, co do nich należy i uchronicie nas od śmierci. Odpowiedzieli jej wywiadowcy: Życiem naszym ręczymy za was, jeśli tylko nie wydacie tej naszej sprawy. A gdy Pan odda nam tę ziemię, okażemy ci miłosierdzie i wierność. Po czym spuściła ich po powrozie z okna, gdyż dom jej przylegał do muru miejskiego i jakby w murze mieszkała.
Udajcie się w góry, rzekła do nich, aby was nie spotkali ścigający i ukryjcie się tam przez trzy dni aż do ich powrotu, po czym pójdziecie w swoją drogę. Wywiadowcy powiedzieli: tak wywiążemy się z tej przysięgi, którą kazałaś nam złożyć. Gdy wejdziemy do kraju, uwiążesz powróz z nici purpurowych u okna, przez które nas spuściłaś, i zgromadzisz u siebie w tym domu ojca twego, matkę twoją, braci twoich i całą rodzinę. W przeczytanej historii na szczególną uwagę zasługuje wiara Rachaby. Rachab nie mogła pochwalić się swoimi przeszłymi uczynkami, bo była nierządnicą. Ale pewnego dnia uczyniła zbawienny krok wiary, który ją ocalił wraz z jej rodziną. Wiara zrodziła się w sercu Rachaby w wyniku usłyszenia wieści o cudach, jakie towarzyszyły wyprowadzeniu Izraela z Egiptu i jego wędrówce aż do granic Jerycha. Wieści o potężnych cudach, jakie Bóg czynił wśród Izraelitów, przekonały Rachabę, że Bóg Izraela był Bogiem nieba i ziemi. Gdy tylko Rachab dowiedziała się, że Izrael ma zamiar zdobyć Jerycho, to nie wątpiła, że go zdobędzie. Inni mieszkańcy Jerycha mogli mieć nadzieję, że potężne mury, którymi miasto było obwarowane, i olbrzymowie mieszkający wewnątrz obronią ich. Ale Rachab wierzyła, że dla Boga, który był z Izraelem, mury i potężna armia nic nie znaczyły. Drugim powodem wiary Rachaby w to, że Izrael zdobędzie Jerycho, był strach mieszkańców Jerycha przed Izraelem. Zadajmy sobie pytanie, dlaczego mieszkańcy Jerycha bali się Izraela, pomimo że byli silniejszymi od niego? Otóż dlatego, że byli bezbożnym i grzesznym narodem, z którym nie było Boga. Z Izraelitami wtedy był Bóg, ponieważ oni byli Mu posłuszni. Czytając Stary Testament, zauważamy, że Izraelici nie zawsze byli posłuszni Bogu. Po pewnym czasie oni zaczęli czynić to samo, co czynili bezbożni mieszkańcy Jerycha, w wyniku czego spotkał ich taki los jak mieszkańców Jerycha. W Psalmie sto dwunastym czytamy: Sprawiedliwy nigdy nie będzie zapomniany. Nie boi się złej wieści, serce jego jest mocne, ufa Panu. Spokojne jest serce jego, nie boi się, aż spojrzy z góry na nieprzyjaciół swoich.
Człowiek, na którym ciąży wina, boi się szczególnie wtedy, gdy nadchodzi coś złego, ale ten, kto ufa Bogu i spełnia Jego przykazania, nie boi się. Pan Jezus powiedział do uczniów: usłyszycie o wojnach i o pogłoskach wojennych. Uważajcie, nie trwóżcie się tym. To musi się stać, lecz jeszcze nie koniec. Wierzący nie powinni się bać złych nowin, ponieważ z nimi jest Bóg, który jest w stanie zachować ich od śmierci. A gdyby nawet nie zachował, to śmierć dla zbawionych jest tylko przejściem do lepszego życia. Ten, kto żyje bez Boga w grzechu, słysząc wieści wojenne, wpada w trwogę, podobnie jak mieszkańcy Jerycha. Rachab była jedną z wielkich grzesznic Jerycha, której groziła śmierć podobnie jak wszystkim innym, ale ona znalazła drogę ratunku dzięki wierze. Jej wiara nauczyła ją prosić wywiadowców izraelskich o ratunek. Potem ona też nią się uchwyciła obietnicy wybawienia. Dowodem jej wiary były jej uczynki wyrażone wywieszeniem purpurowego sznura na zewnątrz jej domu. Ona wierzyła, że dzięki temu sznurowi nie zginie razem z mieszkańcami Jerycha. W Nowym Testamencie znajdujemy dwie wzmianki o wybawieniu Rachaby. W liście do Hebrajczyków czytamy, że ona dzięki wierze została zachowana od śmierci, a w liście świętego Jakuba czytamy, że została usprawiedliwiona z uczynków. Między tymi dwoma cytatami nie ma żadnej sprzeczności, bo wiara i uczynki muszą iść w parze. Każdy z nas powinien nauczyć się od Rachaby, że należy wierzyć i czynić. My obecnie nie znajdujemy się w lepszej sytuacji niż znajdowało się wtedy Jerycho. W Piśmie Świętym czytamy, że temu światu grozi zagłada z powodu jego bezbożności. Świadomość tego jest pierwszym krokiem do zbawienia. Wielu ludzi żyje sobie beztrosko i bezpiecznie, bo nie zdaje sobie sprawy z grożącego im niebezpieczeństwa. Następnym krokiem do zbawienia i tym samym uniknięcia kary Bożej jest prośba o zbawienie. Pan Jezus powiedział: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a otworzą wam. Potem trzeba uwierzyć obietnicom Bożym znajdującym się w Piśmie Świętym odnośnie zbawienia, tak jak Rachab uwierzyła obietnicy wywiadowców. Pan Jezus powiedział: tego, który do mnie przychodzi, nie wyrzucę precz. A święty Jan napisał: krew Jezusa Chrystusa oczyszcza nas od wszelkiego grzechu.
Drogi przyjacielu, jeśli prosiłeś Boga o oczyszczenie cię z grzechów i o przyjęcie cię jako swoje dziecko, to musisz uwierzyć, że On spełnił twoją prośbę. Następnie musisz poprzeć swoją wiarę uczynkami. W Piśmie Świętym czytamy: albowiem objawiła się łaska Boża zbawienna dla wszystkich ludzi, nauczając nas, abyśmy wyrzekli się bezbożności i światowych pożądliwości i na tym doczesnym świecie wstrzemięźliwie, sprawiedliwie i pobożnie żyli. Wierzący człowiek musi różnić się od innych ludzi swoimi uczynkami. Dom Rachaby wyglądał odmiennie od wszystkich innych domów, bo do jego okna był przywiązany purpurowy sznur, ale tylko dlatego znajdujący się w nim zostali ocaleni. Podobnie ci, których grzechy zostały przebaczone i których życie jest odmienne od innych, będą ocaleni od wiecznego zatracenia. Amen.